Siema, siema. Jeśli pod tym odcinkiem będzie 500 łapeczek w górę po 24 godzinach od publikacji tego filmu, to w następnym filmie ogłoszę zwycięzcę tego właśnie konkursu na 20 zł Paysafe Carda, a żeby wziąć w nim udział, trzeba napisać w komentarzu hashtag konkurs, wiadomo, subik, łapeczka, no i co, miłego oglądania. Cześć, tu XHardX'a, dziś kolejny odcinek i w tym odcinku przedstawię wam 5 najgorszych parodii Przejmujemy YouTube Friza. Zostawcie już na wstępie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem oczywiście, żeby żaden kolejny film was nie ominął. Napiszcie w komentarzu hashtag przejmujemyyoutuby, a ja wam przypnę serduszko. No i co, jest to oczywiście według mojego uznania, nie musicie się z tym zgadzać, jest to moja topka, top 5 najgorszych piosenek. Wy oczywiście możecie mieć inne zdanie. No i co, przechodzimy teraz do pioseneczek. Jeszcze chciałbym przypomnieć, że piosenki w jakiej kolejności są ustawione, to jest celowo, czyli jeżeli jakaś piosenka jest na piątym miejscu, to znaczy, że ona jest najlepsza z tych piosenek, a na pierwszym miejscu to wiadomo, że jest najgorsza. No i na piątym miejscu znalazła się parodia Przejmujemy sezony Keziego. Jest to oczywiście o Fortnite i znalazła się ona na piątym miejscu, bo w sumie aż taka zła nie jest w porównaniu do kolejnych piosenek, które wam puszczę, ale zajęła tutaj piąte miejsce, także...
Yeah. Dzwoni do mnie Maciek, pyta, czy robimy nutę. Mówię, dobra panie Maćku, zrobimy tą nutę. Mam robotę, bo na jutro mamy zrobić wina, ale wina nie zrobiłem, bo w sumie nie umiem. Ale umiem robić frak, umiem robić live, no to zrobię też ten track. Miałem 8 subów, nie bałem się grać. Ty masz 8 subów, a wyświetleń wciąż brak. Uuu, z Maćkiem bokiem się latało. Nie jest łatwo ludu trzymać wszystkim lamom. Uuu, gdy nas widzą, mówią mamo. Nawet gdy kampimy, oni mówią, patrz jak grają, patrz jak grają, patrz jak grają.
Wstaję rano, mecze już gotowe.
Frak?
Z moim składem zaraz wina zrobię.
Zrobię.
Kezi wysłał zaproszenie nowe.
Nowe.
Złote broje ciągle w mojej głowie.
Ej.
Dobrze też się znajdą w teamie.
Też.
Ale czemu mamy 10 fragów w zimie? Ja zmian w drużynie to jak minie. Nigdy hype nie minie, pan Maciek się z Maxem bije. Nie puszczaj tego na bibie, chłopcie zostawi i kartę ominie. Nie zagrasz chłopie na mym streamie. Wszyscy dobrzy gracze, ale ja ich zabiję.
Ej, przejmujemy te sezony, robimy co chcemy, a z was są bambiory. Żyjemy dla grania i ciągłej boruty. Pan Maciek Kezi buja się do tej nuty.
Na czwartym miejscu znalazła się parodia Arunowsky'ego Przejmujemy Minecrafta.
No i co mogę powiedzieć o tej piosence? No jest ona oczywiście bez autotuna i za to takie lekkie propsy, no ale wiadomo, tam źle wchodził w beat i później była taka przerwa do refrenu, no bo po prostu, jakby to powiedzieć, no nie zdążył, znaczy nie zdążył, po prostu za szybko śpiewał, no i przez to, wiadomo, tam była taka przerwa, powinien to oczywiście dopracować, no ale niektórym tam się spodobało, także, no wiadomo, o Minecrafcie i dlatego przede wszystkim, także.
Siema, siema, zostawcie lajka, suba na kanale. Wbijcie na Discorda, macie mega fajnego linka w opisie. No i zaczynamy!
Siema, witam, jestem Frank, z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. Wbijam na showdowna, ej, będzie fame, żaden fail. Mówi znowu do mnie fanka, wybierz Franka, będzie walka, no i wybrałem go, ej. Ale panka lubi Franka, to uciekam od niej, ej. Jak mówiła, będzie biła, więc wyciągam młota, ej. Trzaskam jej, pance złej, od początku gierki już, psiarzy tuż, jak mój stróż, więc obiłem mordę jej. Dla niej gierka to był fame. Wygrałem ten piękny mecz, 10 puch wbiłem już. Siema, witam, jestem Frank, z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym. No i na trzecim miejscu znalazła się parodia Przejmujemy Podhale Bodynów, czy jakoś tak. Bynajmniej, no co mogę powiedzieć o tej pioseneczce, Bohynów, o tak, właśnie, oni się tak nazywają. No są to jacyś, nie wiem, zagraniczni, jakby mieszkają w Polsce, ale nie wiem, śpiewają, no wiadomo, po prostu po polsku śpiewają, ale są to jacyś Ukraińcy albo Ruscy, nie wiem, bo bynajmniej to słychać podczas śpiewania, nie da się czasami ich po prostu zrozumieć, o czym w ogóle oni śpiewają. Ten tekst, wiadomo, mógłby być lepszy i w ogóle, także znalazła się ta parodia na trzecim miejscu, także sobie
Dzwoni do mnie Stasek Łodowiec i go do tak. Coś to robił wczoraj, ze mnie strasznie boli kark. Wstaję rano, budzę się w pościeli z taboretem. Potem musiałem się wysmarować altacetem. Ja mu godom what the fuck, co mu boli kark, jak coś wywalił się tak. Miałeś czarny frak, no i wtapiałeś się w znak. Dobre, ja już nie wymieniam twoich strasznych wad.
Uuu, bo oni na baciarkę jadą.
Znowu się opiją, będą klaskać ładnym babom.
Uuu, potem będą zdychać twardo.
Nie dopierę dziadów nawet żaden prosek kalgon.
Prosek Kalgon.
Idę do Marcina, bo mnie pytał.
What?
Go do co by w gasie się nie skichał. Bo ma dla mnie fajną propozycję i no zaś nie dzwońcie po policję. Pewnie znowu nagrywamy. Ale czemu ja się leży w krokach goły?
Goły!
Zaczynam się tego boć, oby o tym nikt nie wiedział, bo to będzie szok.
Nie pustoj tego nikomu, bo się obrazi i pójdzie do domu. Nie poskoko na skokance, bo zaraz cię wyrzucimy, wyląduje w betoniarce. Przejmujemy Podhale, chcemy śpiewać dobrze, a wychodzą skandale. Przyjmiemy się zawsze w strasznie zgranej grupie. Co kto ono zgodą, my to mamy syćko w dupie.
No i na drugim miejscu znalazła się parodia Przejmujemy te mapki, czyli jest to oczywiście o Brawl Starsie, stworzona przez Kacpi Gamesa, czyli tam mniejszego twórcę, a bardzo nawet w sumie, nie wiem, ma tam coś 100 coś subskrypcji. No i co mogę o niej powiedzieć? No chodzi o to, że tekst jest beznadziejny, tak samo autotune jest maksymalnie wykorzystany, bo bez tego ani rusz. Oczywiście jest to bardzo młoda osoba, dlatego tak to wyszło, no i wiadomo, no, nie potrafił śpiewać, dlatego posłuchajcie i zobaczycie.
O, o, o. Ej, ej, dzwoni do mnie moje paper, mówi: dawaj zrzutę. Mówię: moje paper, dobra, tylko skończę nutę. Mam roboty, bo do jutro miałem zbierać cubesy, ale cubesów nie zebrałem, bo w sumie nie umiem. Ale umiem robić tak, no to zrobię sobie tak. Miałem 8 lat, nie bałem się bab. Ty masz 8 lat, to zabijasz mi już brat. O, to jest właśnie nasza gierka, jest mocno tu wygrywać na tym grabie. O, gdy nas widzą, mówią winek, nawet gdy stoimy, oni mówią: patrz, jak idą, patrz, jak idą. Ej, przejmujemy te mapki, robimy, co chcemy, a wy idźcie do matki. Gramy w to dla jajec i ciągłych pucharków, gramy w tą gierkę.
No i na pierwszym miejscu znalazła się nieco innego, mogło się znaleźć tutaj jak Psycho Couple i oczywiście przejmujemy TikToka. No chyba nic nie muszę o tym mówić, jest to pierwsze miejsce, więc puszczę wam ją całość, chociaż nie wiem, bo pewnie wyjdziecie przez to, jak to, nie wiem, 2 sekundy zakładam i już was tu nie będzie po przesłuchaniu tej nutki, o ile tak można to nazwać. Posłuchajcie tego.
Here. Psycho Couple.
Jedziemy, bitches!
Bitches. Ej, przejmujemy TikToka, jesteśmy dziś wszędzie, bo to nasza epoka.
Ej, przejmujemy TikToka, jesteśmy dziś wszędzie, bo to nasza epoka.
Yo, yo, yo. Uuu, my się dobrze bawimy, co się hejta czepiasz, jak ci nic nie robimy.
Yo, yo, yo. Ej, zarabiamy tu dzięki, a ty wolisz chodzić i być pod hashtagiem nędzy.
Yo, yo, yo. Uuu, mamy milion followów, ty hejterze wolisz niż wśród innych matołów.
Yo, yo, yo. Ej, dobro zawsze wygrywa, chyba że hejtujesz i na czole masz przegrywa.
Yo, yo, yo.
Uuu, dołącz do naszej drużyny, zmień swe nastawienie, ciebie też polubimy. Yo, yo, yo.
Yeah.
Polubimy.
No i to już wszystkie parodie w tym odcineczku. Myślę, że już za dużo w sumie cringe'u wchłonęliście do swych ciał, więc już wam odpuszczę, już nie będę puszczał kolejnych dawek cringe'u, spokojnie. Także pamiętajcie już na zakończenie, aby zostawić łapeczkę w górę, jeżeli nie zrobiliście tego na wstępie, subika z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął. No i komentarzyk, oczywiście hashtag przejmujemy YouTube, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. No i co, generalnie możecie wpadać do naszych klubów Brawl Stars, czyli główny klub to Mordy XHardX'a, zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj drugi klub, trzeci klub, właśnie zaznaczyłem, jest czwarty i piąty AK Podłoga XHardX'a, Akademia XH, macie wszystko w opisie. Do naszego Discorda macie linka w opisie, tam się codziennie coś dzieje, jakieś giereczki, także zapraszam, jak chcecie ze mną pogadać, pograć, na mojego Facebooka, gdzie możecie moją twarz zobaczyć, również macie do niego linka w opisie. Możecie również wpadać na naszą grupkę na Messengerze, piszcie mi na moim Messengerze, Facebooku, czy tam Instagramie, do Instagrama również macie linka w opisie, do mojego TikToka, oczywiście ja tam nagrywam tylko funny moments, nie robię z siebie błazna jak tutaj psychokaplu, spokojnie, spokojnie. Nie musicie się obawiać, spokojnie. Możecie również wpadać na kanał Olhaso, czyli mojego starszego brata. Możecie mnie wesprzeć, bo to jest tylko i wyłącznie od 2 zł, a daje wam to bardzo dużo bonusów. Możecie również wysyłać donaty. Wspierający właśnie mogą mnie między innymi dodawać do znajomych Brawl Stars. Macie moje hasztagi do moich trzech kont w opisie. No i co, możecie mi zbierać również openingi w Brawl Stars, bo właśnie ja też tutaj zbieram na nową aktualizację, aż wyjdzie w marcu w końcu, jakiś tam w połowie, po połowie marca czekam na aktualizację i zrobimy sobie opening. Wy też wtedy możecie mi dać jakieś skrzyneczki, zgłaszajcie się na moich social mediach. Jeżeli nie widzieliście moich nutek, też również przejmiemy Brawl Starsa i nowa to Grajtara. Zapraszam, była właśnie w sobotę premiera o 18 2 dni temu. Kto nie widział, wyszła kozacko, chyba każdemu się tak naprawdę podobała, bo tam bez autotuna i jeszcze ładnie zaśpiewałem to, także zapraszam. Do wszystkiego macie linki w opisie. No i co, dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!